Oli Bajki. Hej kochani, witam na kanale Oli Bajki. W poprzednim odcinku, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu, mogliście zobaczyć, jak Oliwia idzie na zakupy z koleżankami, bo chce się ładnie ubrać na spotkanie z Oliwierem. Po treningu Oliwia i Oliwier idą na randkę, a Alex zabiera Dianę do oceanarium. Co będzie dalej? Tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Miłego oglądania! Wow, Oliwia, jestem zaskoczony. Gdzie tak dobrze nauczyłaś się grać w tę grę? Oliwier, bo ja uwielbiam grać w gry i jestem w niej całkiem dobra. Ostrzegałam, że lepiej, żebyś się nie obraził i płacz też nie wchodzi w grę. Ło matko, ja gram często z Zygą, ale on nie jest taki dobry jak ty, dziewczyno, wymiatasz. Koniecznie musisz mi zdradzić swój sekret i nie mów Zydze, że jest od ciebie gorszy w tej grze. Wiesz, on źle znosi krytykę. Ech, zupełnie jak Mati. Też nie jest łatwo mu przełknąć porażkę. Taki wasz urok, chłopaki. Y, Mati? A czy między tobą a Matim coś jest, wiesz, długo się znacie? No tak jakby. Mati to taki trochę mój przyszywany brat. Jesteśmy jak rodzeństwo i znamy się od zawsze. Nasi rodzice się przyjaźnią. W sumie to tata Matiego nas tutaj ściągnął do tego miasta. Czyli ty i Mati to nic romantycznego? Co? Romantycznego? O nie! Fuj! Mati to mój najlepszy przyjaciel, ale chłopak nie! Nawet tak nie mów. Okej, okej, jednak wolałem się upewnić. Wiesz, po tej rozgrywce trochę zgłodniałem. Masz ochotę coś zjeść? Możemy gdzieś pójść, jeśli jedzenie tutaj ci nie odpowiada. Żartujesz? Tu są hamburgery. Z chęcią zjem jednego. No, ale widziałem, że się wahasz. No bo myślę, czy zjem jednego, czy dwa, to tylko dlatego. Niesamowite. Dziewczyna kochająca burgery zamiast sałatki z kiełkami. Lubię dobrze zjeść. Sałatka też mogłaby być, ale do burgera. A teraz chodźmy do baru, zamówimy coś. Co? O nie, nie ma mowy. Ty siedzisz i czekasz tutaj, a ja zamówię i przyniosę wszystko do stolika. No okej, nie będę się kłócić.
Już jestem i proszę, kupiłem ci też nagrodę za dzisiejszą wygraną. O, dzięki, Oliwier, to będzie moje trofeum za wygraną grę. Jejku, jaki słodziak! Oliwia, a jak skończymy jeść, to może będziesz miała ochotę przejść się na spacer? Pewnie, normalnie czytasz mi w myślach. Dominik, napijmy się kawy, zanim Adam odwiezie Zuzię do domu. Padam z nóg, pakowanie jest takie męczące. Męczące to będzie przewożenie tych wszystkich rzeczy do nowego domu. Ale Adam i Mateusz przyjadą nam pomóc. Proszę, kochanie, twoja kawa. Dziękuję. Mam wrażenie, że dopiero co się tutaj przeprowadziliśmy, a już zmieniamy dom. Tylko teraz to będzie taki nasz prawdziwy dom. O tak, ale z tym domem nie mam miłych wspomnień. Zresztą większość z mojego powodu. Byłem zły przez tą sekretarkę, która za mną biegała, a odreagowałem na was. Dobrze, że ten zły czas już jest za nami. O tak, ale nie ma co rozpamiętywać przeszłości. Zuzia też miała wypadek na basenie zaraz po przeprowadzce. No i ten horror z panią Jadwigą. Dobrze, że udało nam się znaleźć panią Anielę i Miśka. Ojejku, właśnie gdzie jest Misiek? Beatko, chyba znowu zgubiliśmy psa. Nie, spokojnie. Misiek pojechał z Zuzią do Karola. Dominik, Oliwia pytała, czy jak się przeprowadzimy, to będzie mogła kupić sobie jakieś zwierzątko. Chciała jakiegoś stwora morskiego albo świnkę morską i ja się zgodziłam. No wiesz, myślę, że dobrze, że się zgodziłaś. Oliwia jest już na tyle duża, że wie, że zwierzątko potrzebuje bardzo dużo jej uwagi i będzie o nie dobrze dbać. No tak, jak jej powiedziałam o tym, że może sobie sprawić zwierzątko, była taka szczęśliwa. Jejku, naprawdę park kapibar? Skąd wiedziałeś? To niesamowite! Czy to znaczy, że trafiłem z wyborem? Tak! Nawet wczoraj rozmawiałam z mamą, że jak się tylko przeprowadzimy, to chciałabym kupić sobie świnkę morską do pokoju. A kapibary to takie duże świnki. No tak, to fakt. Oliwia, ty się wyprowadzasz? Znowu się przenosicie?
Co? Nie! To znaczy tak, ale tylko do innego domu. Miasto zostaje to samo. Uff, bo już się bałem, że jeszcze nie zdążyłem cię dobrze poznać, a ty już znikasz. Chodźmy, tam dalej są kapibary. O, zobacz, tam są. Jejku, jakie one są słodkie. Rzeczywiście. I naprawdę są podobne do świnek morskich, tylko takich w wersji X L. To prawda. Zobacz, a tam jest odcisk szkieletu pradawnej kapibary. Masz rację, młoda damo. To są skamieliny, a ja jestem archeologiem i badam gatunek kapibar. Ich przodkiem był Hydrochoerus hydrochaeris i jak widzicie, był dużo większy niż te słodziaki. Ojejku, jakie to ciekawe! Opowiedziałaby nam pani o przodkach kapibary? A macie chwilę, żeby posłuchać? Oliwier, jak myślisz? Myślę, że to może być ciekawe doświadczenie, więc jestem na tak. Super, dzięki! Alex, skąd wiedziałeś, że uwielbiam sushi? Nie byłem tak pewien do końca, ale zaryzykowałem. Ten wieczór jest idealny. A powiedz mi, czy trener pozwoli ci zagrać w meczu, jak już wyleczysz kontuzję ręki? Raczej tak, obiecał mi to. Ale tak naprawdę to nie wiem, czy będzie taka okazja. Ta drużyna, z którą mamy zagrać mecz, w zeszłym roku zajęła drugie miejsce. Nie wiem, czy chłopaki z Oliwią dadzą radę. Masz rację. Trener to chyba stracił rozum, pozwalając, żeby kapitanem tej drużyny była ta wredna Oliwia. Diana, Oliwia chyba nie jest raczej wredna. A właśnie, że jest, bo przy najbliższej okazji wygryzła cię z twojej roli kapitana drużyny. No wiesz, to raczej była moja wina. To ja nie byłem dość uważny i złapałem kontuzję. Nie bądź dla siebie taki surowy. Od kiedy ta dziewucha się pojawiło, wszystko idzie nie tak. Po prostu jej nie cierpię. Wow, Diana, nie przesadzasz trochę? No może, ale to tylko dlatego, że jestem na nią wkurzona. Ja to już wiem, że złością nie rozwiążę problemów, a raczej je tylko pogorszę.
Oliwier, dziękuję, że przyszedłeś ze mną sprawdzić, czy w sklepie zoologicznym dostępne są świnki morskie. Nie ma sprawy, jeśli chcesz, to jak już będziesz mogła kupić sobie tą świnkę, to też z tobą przyjdę i to z wielką chęcią. Dzień dobry, czym mogę wam pomóc, dzieciaki? Dzień dobry, przyszliśmy zorientować się, czy u pana w sklepie dostanę może świnkę morską, bo planuję sobie sprawić takiego przyjaciela. Hmm, ciężka sprawa będzie z taką świnką. Mam dostępne chomiki, jeśli chcesz, ale świnek niestety nie znajdziesz w całym mieście. O nie, a już myślałam, że to będzie takie proste. Nie wie pan może, gdzie mogę taką świnkę kupić? Jest hodowla świnek morskich, ale niestety trochę daleko. Żeby tam dojechać, to będziesz musiała stracić cały dzień, bo jest dwa miasta dalej. O nie, a już myślałam, że spełni swoje marzenie, ale jak widać nic z tego. No trudno, dziękujemy bardzo, do widzenia. Oliwia, wiesz, żeby trochę poprawić ci humor, chciałbym zabrać cię w jeszcze jedno miejsce. O, a gdzie? A nie powiem, dotrzemy na miejsce, to zobaczysz, że było warto. No okej, zabrzmiało to bardzo tajemniczo. I jak ci się tutaj podoba, Oliwia? Jejku, tu jest tak ładnie. Nigdy tutaj wcześniej nie byłam. I zobacz, tam są papuszki. To chyba nierozłączki. Oliwier, czy możemy chwilę tutaj zostać? Pewnie, cieszę się, że ci się podoba. Poczekaj tu chwilę, a ja zaraz wracam, okej? No okej. Hmm, siądę sobie na ławce. Tak naprawdę całkiem miły jest ten Oliwier. Oliwia, już jestem. Ojej, obsiadły cię papuszki. Tak, to niesamowite, zobacz, siedziałam spokojnie i na mnie usiadła. Proszę, to dla ciebie. Ojejku, Oliwier, dziękuję. Poszedłeś po kwiaty specjalnie dla mnie? To nic takiego. Chciałem ci sprawić radość. Wiesz, za niedługo zamykają centrum. Czy mógłbym odprowadzić cię do domu? Tak, oczywiście.
Uwaga, uwaga! Proszę o kierowanie się do wyjścia. Za dziesięć minut obiekt zostanie zamknięty.
Lepiej już chodźmy, bo nas zamkną tutaj na noc.